Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Rafał Krzycki.
Witam. Rafał Pasenik.
Mówimy o dowozach jedzenia. Chcemy, abyście usprawnili te procesy, a być może w ogóle je uruchomili w swoich lokalach, w swoich restauracjach. O czym dzisiaj będziemy mówić?
Temat stary jak świat. Sklep internetowy. Wykorzystanie waszej strony internetowej, wykorzystanie waszego potencjału, waszych gości, którzy korzystają z waszych usług do tego, żeby zaprezentować im coś nowego, właśnie w postaci sprzedaży online, ale właśnie w formie sklepu.
Dziwnie to zabrzmiało, rzeczywiście temat stary jak świat i mówimy <laughs> o sklepie internetowym, ale to prawda, tak, że no to już jest na porządku dziennym już od wielu, wielu lat, więc nikogo nie powinno dziwić.
Oczywiście.
No dobra, to jak podejść do tego tematu teraz, wiesz, jak tą stronę budować, bo to są nakłady, tak? No jednak restauratorzy to nie programiści, nie informatycy, niekoniecznie muszą się na tym znać. Dwa, później zawartość tego, tak? Co w tym internecie można sprzedawać? Czy wszystko to, co mamy w naszym menu, czy nie? Czy powinniśmy się do tego jakoś przygotować? Jak ty to widzisz?
Rafał, ja widzę to w ten sposób. Po pierwsze, ja jestem zwolennikiem kupowania gotowych rozwiązań, czyli nie planowanie i jakby budowanie od początku sklepu internetowego z programistami, tylko kupienie gotowego programu, który taki sklep internetowy pozwala nam uruchomić. Takie rozwiązania są, one są dostępne i to myślę, że dla większości osób nie jest jakoś bardzo skomplikowane. Jeśli chodzi o same produkty,
Ja może od razu dodam tak, naprawdę wystarczy wygooglować i sprawdzić sprawdzone rozwiązania, które się jakby wdraża czy implementuje na stronę internetową, na WordPressa chociażby. A myślę, że sporo restauracji ma właśnie strony postawione na WordPressie, bo jest to najpopularniejsze, najprostsze, najłatwiejsze. <clears throat> I taki system do obsługi sprzedaży to jest, myślę, koszt rzędu 400-500 zł, już naprawdę bardzo zaawansowany i dobry system, który na potrzeby restauracji w zupełności wystarczy.
absolutnie. Tu musi być prosta wyszukiwarka, koszyk, płatności, koniec. Moi drodzy, i teraz tak, jeśli chodzi o produkty, znowu decyzja należy do Was. Natomiast ja pewnie będę zdecydowanie zachęcał, żeby to były produkty, które możecie, to mogą być Wasze produkty, które Wy tworzycie i które możecie sprzedawać gościom właśnie w postaci tego DIY-a, czyli do it yourself, czyli z tym przepisem, tego rodzaju rzeczy, ale też mogą być te półprodukty zamawiane u naszego wspomnianego ogrodnika, rolnika, <laughs> przepraszam, ogrodnika też przy okazji, ale coś, co moglibyśmy mu dostarczać, czyli to mogą być różnego rodzaju miody, mogą być różnego rodzaju przetwory, coś, co on oczywiście, bo tutaj musimy o jednej rzeczy powiedzieć, wszystko, cokolwiek sprzedajecie, w tej wersji na dowóz, czyli to musi mieć czas, daty przydatności i tak dalej. To oczywiście to jest pewnego rodzaju proces. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie odrobił tej lekcji z pierwszego lockdownu z marca, to ja zachęcam, żeby już teraz się tym zająć, bo to też jest jakiś czas. Mam świadomość, że Sanepid jest zawalony różnymi tematami, ale wiecie, jest takie japońskie powiedzenie, najlepszy czas na sadzenie drzew jest 30 lat temu i teraz. Więc jeżeli 30 lat temu tego nie zrobiliśmy, to zróbmy to teraz. Po prostu wrzućmy to do naszego planu działania jako jeden z elementów. To jest jakby jedna rzecz. Kolejna rzecz to mogą być różnego rodzaju tematy związane z naszym lokalem. To mogą być różnego rodzaju gadżety reklamowe z naszym logiem, jeżeli ktoś chce mieć. To mogą być różnego rodzaju, nie wiem, produkty takie, wiecie, mówiliśmy o tych długopisach z płynem dezynfekcyjnym. To też może być produkt, który wy będziecie sprzedawać w swoim sklepiku. Czyli mogą być różne rzeczy, które będziecie go... Ja znowu do czego zachęcam. Praca domowa, moi drodzy, dla Was. Przejrzyjcie 10 restauracji, 5 w Polsce, 5 za granicą, które mają sklepy internetowe. Niech to będzie wasza robota. Poszukajcie, zobaczcie, co oni mają na swoich sklepach internetowych. Wpiszcie sobie sklep internetowy w restauracji, zobaczycie, wyświetlą wam się na pewno jakieś konkretne miejsca. Zobaczcie, co oni sprzedają, jakiego rodzaju to są produkty. Oczywiście znowu sklep musi być zadbany, musi być dobrze prowadzony, musi być intuicyjny, te zdjęcia muszą być fajne. Zadbajcie o to, żeby te zdjęcia też były naprawdę bardzo fajnej jakości.
I też wydaje mi się chyba, że nie ma co jakby za dużo tych produktów do sklepu wprowadzać, tak, żeby tego nie przesycić, tak?
Na początku absolutnie.
Główna wasza działalność to jest jednak restauracja, pamiętajcie, ten sklep jest jednym z elementów dodatkowych, o których mówimy. Być może z czasem oczywiście urośnie to w co innego, tego nie wiemy.
Rafał, ja też tego nie wiem, ale powiem Ci, że ja odnoszę dzisiaj wrażenie takie, że dzisiaj tylko ci, którzy są naprawdę kreatywni, ci, którzy mają odwagę i siłę iść pod prąd, absolutnie zbiorą żniwa. Moi drodzy, ja nie wiem, ale jeden z pomysłów, który zaświtał mi w głowie, może on gdzieś do mnie przyszedł przez przypadek, to jest nawet sprzedaż ubrań, który będzie sygnowany daną restauracją, danym miejscem. Jeżeli moja restauracja jest, załóżmy, folkowa i ja stworzę, zamówię albo dogadam się z jakimiś młodymi projektantami,
T-shirty, czapeczki, bafy, chusty, cokolwiek, tak.
wiesz, dokładnie, z różnymi tematami związane typowo takie polskie, powiedzmy, że mówimy o folkowej restauracji i też nie jestem przekonany, że też to by poszło w świat.
Ja jeszcze bym poszedł dalej. Jeżeli jest to folkowa, to jest akurat bardzo fajny przykład, bo są fajne te wzory, ornamenty, inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Maseczki. A dlaczego nie wprowadzić do takiego sklepu maseczki właśnie ze swoim logotypem, który właśnie nas wyróżnia i no właśnie ma ten motyw folkowy chociażby. A być może jakikolwiek inny.
Oczywiście ktoś powie, ale to już jest. Moi drodzy, to nie ma znaczenia, że jest.
Ale jeżeli jest nawet będzie 100 konkurentów, to wy zrobicie coś takiego, analizując konkurencję, że zrobicie 101, ale wasz będzie dominujący, ponieważ wy macie większą siłę dotarcia do różnych gości, do różnych typów ludzi, firm i tak dalej. Natomiast najważniejsza rzecz, skalujemy ten biznes, ale nie tylko na poziomie i wyłącznie sprzedaży na 5 km, o którym mówiliśmy kiedyś. Tak. Staramy się rozszerzyć naszą działalność o kolejne 30 km, 100 km, a nawet jedziemy na cały świat. Bo jeżeli stworzymy w naszym sklepie internetowym, nasz gość, Amerykanin, który był w naszej restauracji i zobaczył, że w sklepie internetowym można kupić u nas piękne talerze z ornamentem jakimś folkowym i one są w świetnej cenie, dla niego to jest pikuś, a macie producenta, który wam to zrobi, bo są producenci, czekają na wasze zamówienia, to myślę, że jest duża szansa na to, że to kupi.
Tak jest.
Kochani, działanie przynosi efekt. Brak działania powoduje właśnie tą atrofię, o której mówiliśmy wcześniej. Co to znaczy ta atrofia? Na pewno każdy z Was, a może nie, ale znacie pewnie osoby, które miały złamaną rękę czy nogę. Jak ta ręka wyglądała po zdjęciu gipsu? To jest dokładnie, jeżeli nie będziemy działać, tak będzie wyglądał nasz biznes. Więc każde działanie, nawet najmniejsze, nawet jeżeli ktoś powie, wiesz, ale my na wynosach robimy 100 zł. Okej, to zadaj sobie pytanie, co zrobić, żeby w kolejnego dnia czy kolejnym tygodniu zrobić 200 zł na tym obrocie, a potem 400, a potem spróbujmy, żeby zrobić 1400 i tak dalej. Ale żeby zadawać sobie pytania, jakie dodatkowe możemy produkty wprowadzić, które pozwolą naszym gościom kupować, a równocześnie my zwiększać sprzedaż.
Tyle o sklepie internetowym. Słuchajcie, działajcie i do zobaczenia w następnym.
Dajcie jeszcze w komentarzach informacje, jeżeli ktoś z Was ma taki sklep, podzielcie się proszę, napiszcie rzeczywiście, że działa albo że nie działa, jakkolwiek, ale proszę, żebyście pod tym wszelkie uwagi, piszcie proszę, bo ja też będę zachęcał i w ogóle zachęcam tego moich klientów, żeby jednak mimo tej sytuacji, to jest duże wyzwanie dla nas teraz, ale łączyć się pewnego rodzaju klastry, wiecie, jeżeli byśmy zbudowali takie 3-4 restauracje, które będą ze sobą blisko współpracowały, na co dzień być może konkurenci, ale tak będą współpracowały, więcej mogą osiągnąć jako siła zakupowa też różnych produktów.
Wszelkie uwagi.
Możemy umówić się między sobą, kto co będzie sprzedawał, żeby sobie nie robić kanibalizmu, ale współpraca też na tym poziomie jest dużo bardziej, może być dużo bardziej skuteczna.
Dzięki.